Dobra, słuchajcie. Czekam, muszę dogonić Justynę. Jesteśmy na lotnisku Chopina. Wybieramy się w kierunku... W, e, gdzie się wybieramy?
Neapol.
Neapol. Jedziemy do Neapolu na parę dni. A tak żeśmy sobie wymyślili, że sobie zrobimy jakieś krótkie, o, to, no, <laughs> krótkie wakacje.
I ja tak wymyśliłam.
Także jesteśmy już sobie tutaj na tym, na, na lotnisku. E, zaraz jakaś mała kawka. Będziemy pić, ale chyba najpierw musimy się jakoś odprawić.
Nie, prawie nie jesteśmy, idziemy tam od razu.
A, jedziemy, idziemy w kolejkę stanąć, żeby przejść. Dobra. To by było y, pierwsze wejście takie y, spontaniczno, krótkie y, i w ogóle.
O, patrz, jakich bramek narobili. Chciałam kiosk, bym chciała gazetę. Ale to mogę...
Przeszliśmy właśnie bramki. Nic nie przemycaliśmy.
Nie gadaj, tylko uważaj na słowa, kurwa.
Ta, słowa, słowa, słowa klucze. Także jesteśmy teraz w strefie duty free, czyli możemy kupować alkohol dwadzieścia procent taniej. E,
Ale nie zrobimy tego.
idziemy do bramki jakiejś tam, zobaczyć, którędy mamy wyjść w ogóle. I ten, zobaczcie. Raj.
No, jaki Chopin.
Raj ceno, raj shoppingowy. E, zobaczyć, którędy mamy wyjść i idziemy na jakąś kawę, nie? Bo jest rano jeszcze. Czemu tak w ogóle szybko idziemy?
Dlatego, że się spieszymy.
Gdzie?
Bo samolot.
Jaki? Gdzie? No, masz jeszcze dużo czasu przecież.
Napisane jest boarding.
O. Który jest nasz?
Szósta piętnaście.
Gdzie? Ja nie widzę.
Tu. Już szósta piętnaście, oto.
Gdzie? trzysta piętnaście. O, proszę. siedem, siedem stopni jest teraz w tym. Boarding. Dobra, lecimy. A Justyna jak zwykle torebeczki, jakieś takie perfumki. Tak, Justyna?
No.
No.
Dobra, mam nadzieję, że to się wytnie.
Ciekawe, czy motocyklowy będzie. <laughs> Po co iść, jak można jechać? <laughs> W ogóle nie, w ogóle nie idę, a zobaczcie, a jestem pierwszy od Justyna. Justyna, no dobra, dawaj, szybciej, szybciej, Justyna. Szybciej, biegniemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
No zaraz się wywalisz.
Było blisko.
<laughs> Co kupiłaś? Będziesz czytała? W przepisach, tak?
Tak, będę ci czytała na głos.
Dobra.
Przeczytam ci śniadanie.
Będzie czytane. Gdzie idziesz, Justyna? Ale masz, ale masz fajny plecak, wiesz? Jaka fajna naszywka na nim jest. Ty, idziemy gdzieś na dół, zobacz.
Zamknij się.
Do autobusu? To nie od razu z kieszeni do tego. A, to autobusem jedziemy do Neapolu, tak? Jaki wielki samolot. Takim sprzęcikiem będziemy lecieć. Pomachaj, Justyna, pomachaj.
Nie wiem, czy ty tamtędy nie powinieneś wsiadać, bo masz na końcu.
A, tak, ja idę tamten. Nie, bo ja siedzę od tyłu, niestety, rozdzielili nas. A ja lecę od tyłu, bo siedzę na tyłu. A Justyna siedzi na początku, także... Idziemy do jedzenia. I jesteśmy na ziemi Neapolitański, ziemi włoskiej. Ja ci włosi. Jak ci włosi, tak? Ci zaraz dam włosi. Włosi. Ci wszystkie włosy powyrywam do włosi. No. A te Włoszki jakie, co?
Dobra, słuchaj. Musimy tutaj to wszystko.
Tam jest info jakieś. Musimy ogarnąć e, jakiś bilet kilkudniowy, żeby poruszać się komunikacją miejską i w ogóle. Tutaj jest to. Nadszedł czas na pierwszą napolitańsko-włoską e, kawę zwaną espresso.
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 Tak.
Robiona jest właśnie tak. Bo tamte nasze dwie to są nasze dwie. E, a więc dostaliśmy pierwszą, pierwszą lekcję picia kawy, bo zamówiliśmy dwie espresso, espresso i e, pan, który nam przyrządzał tą kawę, e, zapytał się, jaką wodę chcemy, still czy sparkling.
Espresso.
Ja odpowiedziałem, że nie, ale jednak zmuszono nas do wzięcia wody i tak, najpierw pije się wodę przed espresso, a potem pije się espresso.
Którą się pije przed espresso. Wszyscy to wiedzą to.
Nie wiem, czy o tym wiedziałem, a jak wiedziałem, to zapomniałem, ale teraz już wiem. Przynajmniej na następne cztery dni. Dobra, to więc pijemy wodę, płukamy usta i espresso.
A dlaczego? Oczy mi się nie zamkną do środy.
Orzesz, cholera jasna, jakie to mocne. Bye. Thanks again. <laughs> Jest bardzo, jest zarobiście mocna. Nie wiem, czy zdołam wypić za jednym chlustem, muszę popić wodą. Dobra, to zdrówka. I tak oto minęła pierwsza, o cholera, jak mocna. Pierwsza kawa w Neapolu. Dobra, wychodzimy na miasto i słuchajcie, jest taka opcja, że próbowaliśmy kupić e, bilety na komunikację miejską, ale e, w punkcie, gdzie można było kupić takie bilety, mieli tylko dla studentów. Tam są jakieś trzy opcje w ogóle tych biletów. Dla studentów, czyli po dwadzieścia pięć euraka. Potem jest na trzy dni za trzydzieści dwa chyba. I chyba na siedem dni. I my chcieliśmy właśnie kupić ten za siedem dni za trzydzieści cztery. To jest tylko dwa funty, dwa T, dwa euro ee, drożej na siedem dni niż na trzy dni. Także Wielkiej straty nie ma, ale nie ma. Ale dowiedzieliśmy się za to, że kierowcy właśnie komunikacji miejskiej strajkują, także w żaden sposób nie dostaniemy się komunikacją do centrum. I prawdopodobnie tutaj ustaliliśmy z Justyną, że udajemy się na piechotę w stronę naszego zakwaterowania, gdzie spróbujemy zostawić jakieś...
Tak, że idziemy na piechotę.
Justyna prowadzi telefonem.
Tak, ale wiesz co, nie wiem.
Spróbujemy zostawić część naszych gratów przynajmniej i, i ten.
Czekaj, jak w ogóle wyjść?
I uderzyć też pewnie piechotą, albo może taksą już w kierunku centrum. No to co, Justyna? Idziemy za Justyną. A tak wygląda wejście na lotnisko w Neapolu i, i okolice, tak? No i jak, Justyna, idziemy dobrze?
Tak! Nie wiem.
Prowadź nas, prowadź! O, zobaczcie, ile tutaj stoi tych yy, skuterów i motocykli. A w ogóle to jest a w ogóle to jest yy, ciepło. Jest ciepło. Jest ciepło, naprawdę. Jest fajnie.
<laughs>
Justyna, zobacz, palmy jak we Włoszech.
Weź nie rób wsi.
Prowadzisz? Pokaż, pokaż.
W ogóle nie tu trochę.
Dobra.
Kot, będziemy tak sobie wyskakiwać, dobra? Hotel Joy.
Mamy kierunkowskaz właśnie na nasz hotel. Już pokazuję. To jest nasz hotel. Lecimy.
Pasowałoby ci do czegoś?
Ty, jaki syf, ty. Do Skody pasuje, ja pierdzielę.
Zobacz, to kwiatów.
O, zobacz, jaki fajny śmietnik. Ile kartonu.
Czekaj. No.
Co?
To co drugi Antonio.
Słuchajcie, żeby przejść w ogóle na miejsce naszej e, lokalizacji snu, musimy przejść przez cmentarz. Cmentarz w ogóle wygląda całkiem inaczej niż polski, bo są tutaj, jak to nazwać?
Nie wiem, kaplica?
Jakieś takie kaplice pobudowane, a nie ma żadnych takich standardowych nagrobków, jak to w Polsce. Tutaj o, pani Ale spoko. Podoba mi się taki cmentarz. Tutaj jakaś ściana jest. Przykładowo tutaj na jednej takiej kaplicy może się znajdować kilka tych, kilka miejsc pochówku. Tam masz, ma, jest trzy po jednej stronie, trzy po drugiej stronie. Tutaj jedna, także, także siedem, siedem miejsc na takim metrażu. No ale za to wysokie to jest.
W Ameryce robią się tylko taką małą tą, a tu zobacz jakie kurde chałupy. A przecież ile jeszcze miejsca to zajmie?
Tak.
O ile więcej.
Tak. No, fajnie.
Się nie martwią tym bardzo. Tam idziemy. To żółte to nasz hotel.
Dobra, jesteśmy już. Zajęło nam to jakieś czterdzieści minut na piechtę z lotniska. E, jesteśmy.
Ale było z górki.
No, ale było z górki. I tak, najpierw tak, okolica ta za mną. E, ciekawy, e, ciekawa architektura tutaj z tej strony. Bardzo ciekawa. I nasz, nasz przybytek noclegowy to jest właśnie to. Hotel Joyful. Ma trzy gwiazdki. I idziemy obczaić teraz, czy możemy zostawić nasze rzeczy.
A może nam dadzą od razu.
A może pokój nam dadzą, bo pewnie doba hotelowa się jeszcze nie zaczęła. Ale, ale idziemy obczaić. No w środku to wygląda dosyć fajnie, tak ekskluzywnie, nie?
Dzień dobry.
Hello! Także spróbujemy teraz sobie wejść do pokoju i, i zobaczymy, co dalej. E, mamy numer dwieście osiemnaście pokoju.
Trzymaj to.
E, będziemy się udawać windą na drugie piętro. Czekamy na windę. Przyjechała.
Ja się rozebrałam cała.
Nie chce się... O, jest winda. Drugie piętro. Lecimy. Lecimy z koksem, uderzamy zaraz na miasto. Eee, Blondi się szykuje w suknię.
Przez.
Ja w garnitur, frak i w ogóle i lecimy. Uderzamy, podbijać Neapol.
O, breakfast od siódmej do dziesiątej.
dwieście osiemnaście.
To jest piętnaście.
O. Takie rarytasy, zobaczcie.
Dobra, w tamtą.
Tamtą?
Ładnie.
Ładna tapeta. O.
Mam nadzieję, że mamy wspólne łóżko.
Mamy klucz.
O?
No. Nie? O, wsuwa się może, ty. O. Działa.
O kurde, zobacz. Dzwoń po znajomych.
O kurde. Mamy tak. Jeden, dwa. Wypasy. Odsłaniamy okno. Widok za oknem.
Wspaniałe.
Wart każdej ceny. Dobra, zwiedźmy, póki jeszcze nie nabałaganione jest. Duże, piękne łóżko. Naprawdę, rodzinny. E, tutaj światło.
Mogłam źle wsadzić kartę.
Tak, mogłaś.
Ale zobacz, parkiet jest spoko.
Tu jest szafa. O, e, łazienka.
Widzisz, jest mydło. Dobrze, że nie wzięłam.
Jest prysznic. Będzie myte. Dobra, ja się wycofuję. O, i tutaj. Tutaj mamy lustro. Proszę, plecaczek mój. Przez następne cztery dni plecaczek ten będzie moim y, wiernym towarzyszem na moich plecach. Dobra, no to się rozpakowywujemy i kombinujemy co dalej.